Halo?
Halo?
Halo, dzień dobry. Jestem pana sąsiadką i widzę, że pana komputer od jakiegoś czasu jest podłączony do mojego Wi-Fi. No, dlatego chciałabym zapytać, czy przypadkiem nie okrada mnie pan z Wi-Fi?
Jak sąsiadką? W sensie nie rozumiem.
Halo? Przepraszam.
Halo, halo? No, halo, halo?
Źle pana słyszę. Halo?
O, teraz lepiej? Halo, halo? Halo? Halo?
Tak? Halo? Słyszy mnie pan?
No, jaki Wi-Fi? Tak, jaki Wi-Fi?
Problem w tym, że nie tylko ma pan czelność okradać mnie z Wi-Fi, ale też ściąga pan mnóstwo filmów i mój internet jest przez to bardzo wolny. Mógłby pan przynajmniej ściągać filmy w nocy?
Ale Ale z jakiego Wi-Fi? Przecież ja nie mieszkam koło pani.
Okej. W każdym razie dzwonię, bo zbieram podpisy wśród lokatorów, by nasza wspólnota udostępniła nam darmowe Wi-Fi dla wszystkich mieszkańców naszego osiedla. Wówczas wyszłoby to dla nas najkorzystniej. Nie musielibyśmy płacić.
Tylko że ja nie mieszkam na osiedlu.
Byłby pan zainteresowany takim rozwiązaniem?
Tylko że ja nie mieszkam na osiedlu. Tylko że ja nie mieszkam na osiedlu.
Dobrze. W takim razie pismo z podpisami wrzucę panu do skrzynki, dobrze? Nareszcie będziemy mieli darmowe Wi-Fi dla wszystkich.
Ale ja nie Ja nie mieszkam.
Darmowe Wi-Fi, darmowe Wi-Fi, darmowe Wi-Fi. Proszę powtarzać za mną. Mamy darmowe Wi-Fi, mamy darmowe Wi-Fi, mamy darmowe Wi-Fi.
Nie mieszkam na osiedlu.